Bałagan w moim domu mnie przytłaczał. Dosłownie. Za każdym razem, gdy otwierałem szafę, coś spadało mi na głowę. Każda szuflada była walką, by ją domknąć. Mój stół? Pomnik chaosu. A to nieustanne uczucie poszukiwania rzeczy, które nigdy się nie znajdowały? To była moja codzienność. Pewnego dnia, po dwóch godzinach szukania ważnego dokumentu pod stosami papierów, załamałem się. To nie była tylko kwestia przestrzeni fizycznej. To była moja umysł, która już tego nie wytrzymywała. Nie mogłem myśleć jasno, skoncentrować się, ani po prostu zrelaksować w domu. Wtedy zrozumiałem, że przestrzeń wokół nas to nie tylko miejsce na trzymanie rzeczy, to odzwierciedlenie naszego umysłu, a mój był tak chaotyczny jak mój dom. Dziś chcę podzielić się tym, jak przekształciłem mój dom i moje życie dzięki zasadom minimalizmu inspirowanym japońską tradycją. Nie mówię o wyrzucaniu wszystkiego, ani o życiu w pustej przestrzeni. Mówię o tworzeniu domu, który oddycha, który uspokaja, który przyjmuje, przestrzeni, która działa na rzecz twojego spokoju umysłu, a nie przeciwko niemu. Podróż, którą zacząłem trzy lata temu, całkowicie zmieniła moją relację z przedmiotami, z konsumpcją i przede wszystkim ze samym sobą. Zaczęło się to od prostego, ale potężnego pytania. Co tak naprawdę jest dla ciebie ważne? W japońskiej tradycji przestrzeń jest święta. Każdy przedmiot ma swój cel, funkcję, powód istnienia w danym miejscu. Nie chodzi o to, by mieć mniej, bo mniej. Chodzi o stworzenie przestrzeni dla tego, co naprawdę ma znaczenie. Kiedy zacząłem tę podróż, pierwszą rzeczą, którą zrozumiałem, było to, że muszę zmienić sposób myślenia o rzeczach, które posiadam. Miałem w zwyczaju kupować impulsywnie, gromadzić na wszelki wypadek, trzymać rzeczy z przywiązania emocjonalnego, nawet jeśli nie miały rzeczywistego zastosowania. Pierwszym krokiem było zatrzymanie się. Po prostu zatrzymanie się. Na miesiąc postanowiłem nie kupować absolutnie niczego poza rzeczami niezbędnymi. Żadnych nowych ubrań, dekoracji, gadżetów, akcesoriów. Na początku było to wyzwanie. Odkryłem, jak akt kupowania stał się niemal odruchem, sposobem, by chwilowo poczuć się lepiej. W trakcie tego miesiąca zacząłem patrzeć na przestrzenie w moim domu zupełnie inaczej. Nie jako na miejsca do wypełnienia, ale jako na środowiska do życia. Zdałem sobie sprawę, ile czasu spędzałem na organizowaniu, sprzątaniu, szukaniu, porządkowaniu rzeczy, których rzadko używałem lub o których nawet nie pamiętałem, że je mam. Drugim krokiem było zaczęcie oceny każdego przedmiotu w moim domu. Pożyczyłem praktykę inspirowaną japońską tradycją. Dotykaj każdego przedmiotu i pytaj, czy to przynosi mi radość? Czy ma to wyraźny cel w moim życiu? Jeśli odpowiedź na oba pytania brzmiała nie, nadszedł czas, aby podziękować i puścić to. Zacząłem od mojej szafy. Miałem ubrania, których nie nosiłem od lat. Niektóre jeszcze z metką, inne, które już mi nie pasowały lub po prostu nie współgrały z moim aktualnym stylem.
Zorganizowałem trzy stosy: zachować, oddać, wyrzucić. Stos zachować okazał się zaskakująco mały. Zdałem sobie sprawę, że nosiłem te same rzeczy wielokrotnie, podczas gdy inne leżały zapomniane w kąt. Po zakończeniu procesu w mojej szafie pozostała tylko jedna trzecia oryginalnych ubrań. A wiecie, co jest najbardziej niesamowite? Nigdy nie czułem się tak zadowolony z moich opcji odzieżowych. Z pozostałymi ubraniami wprowadziłem system organizacji, który pozwala zobaczyć wszystko naraz. Składaj ubrania pionowo, a nie poziomo, aby móc zobaczyć każdy element bez potrzeby rozkładania całego stosu. Używaj prostych przekładek, aby oddzielić kategorie. Przechowuj elementy tej samej kategorii razem. Po ubraniach przeniosłem się do kuchni. Ile garnków naprawdę potrzebujemy? Ile zestawów sztućców? Ile specyficznych przyborów, które używamy raz w roku? Kuchnia jest zazwyczaj jednym z najbardziej zagraconych miejsc w domu, a moja nie była wyjątkiem. Zachowałem tylko przybory, których regularnie używam. Dobry zestaw noży, podstawowe garnki, talerze i wystarczająca liczba szklanek dla rodziny oraz kilku gości. Wszystko inne zostało podarowane. Efektem tego była kuchnia, w której gotowanie stało się prostsze i bardziej przyjemne. Nie traciłem czasu na szukanie rzeczy, ani na przypadkowe uderzanie w zbędne przedmioty. W japońskiej tradycji kuchnia jest przestrzenią, która odżywia nie tylko ciało, ale i duszę. Przygotowanie jedzenia to rytuał. Każdy składnik jest szanowany, każdy przyrząd ma swoje wyznaczone miejsce. Przyjąłem zasadę sprzątania podczas gotowania, nie odkładając tego na później. To całkowicie zmienia doświadczenie kulinarne. Salon był kolejnym wyzwaniem. Ta przestrzeń często staje się składowiskiem wszystkiego. Książek, czasopism, dekoracji zgromadzonych na przestrzeni lat, elektroniki, kabli. Lista jest niekończąca się. Usunąłem wszystko, co nie było niezbędne. Zachowałem tylko te książki, które naprawdę miały dla mnie znaczenie lub które jeszcze zamierzałem przeczytać. Stworzyłem system, w którym każdy dekoracyjny przedmiot miał swoje zadanie. Czy to przynosił piękno, wywoływał specjalne wspomnienie, czy spełniał praktyczną funkcję. Jedną z praktyk inspirowanych japońską tradycją, którą przyjąłem, było tworzenie intencjonalnej pustki. Nie każdy kąt musi być wypełniony. Pustka ma wartość, pozwala otoczeniu oddychać, a oczom odpoczywać. W moim salonie stworzyłem strefy nic, po prostu przestrzeń. Wpływ na odczucie otoczenia był natychmiastowy. Nagle miejsce wydawało się większe, spokojniejsze, bardziej przytulne. Łazienka była odkryciem. Ile produktów naprawdę używamy codziennie? Ile z nich jest tam na wszelki wypadek? Lub kupiliśmy pod wpływem impulsu i nigdy naprawdę nie włączyliśmy do rutyny. Zredukowałem swoje produkty kosmetyczne i higieniczne do niezbędnego minimum. Odkryłem, że kilka wysokiej jakości produktów jest znacznie bardziej efektywnych niż dziesiątki średnich opcji.
Zorganizowałem wszystko w taki sposób, aby móc łatwo zobaczyć i uzyskać dostęp do potrzebnych rzeczy. Koniec z szufladami wypchanymi rzeczami lub szafkami, w których przedmioty giną na dnie. W domowym biurze transformacja była chyba najbardziej znacząca. Pracując w domu, to pomieszczenie miało bezpośredni wpływ na moją produktywność i samopoczucie psychiczne. Usunąłem wszystkie rozpraszacze, zorganizowałem dokumenty w prostym i intuicyjnym systemie, a zachowałem tylko sprzęt, którego naprawdę używałem. W japońskiej tradycji przestrzeń pracy powinna sprzyjać skupieniu i jasności. Każda rzecz ma swoje miejsce, a każda rzecz powinna znajdować się na swoim miejscu. Jednym z nawyków, które przyjąłem, jest całkowite sprzątanie biurka na koniec dnia. Nic nie zostaje na następny dzień. To tworzy rytuał zakończenia, który pomaga oddzielić czas pracy od czasu odpoczynku, co jest szczególnie ważne, kiedy pracuje się w domu. Sypialnia była ostatnią przestrzenią, którą się zająłem i być może najbardziej znaczącą. W japońskiej tradycji sypialnia jest sanktuarium, miejscem poświęconym wyłącznie odpoczynkowi i odnowie. Usunąłem wszystko, co nie było związane ze snem lub relaksem. Koniec z telewizorem, komputerem, stosami książek czy porozrzucanymi ubraniami. Wybierałem pościel z naturalnych materiałów, w neutralnych kolorach, które sprzyjają spokojowi. Zachowałem powierzchnie wolne od przedmiotów, z wyjątkiem jednej rośliny i małego dyfuzora olejków eterycznych. Wpływ na jakość mojego snu był natychmiastowy i głęboki. Bez rozpraszających wizualnych bodźców, bez energii pracy czy rozrywki, sypialnia stała się prawdziwie miejscem spokoju. Oprócz zajmowania się każdą przestrzenią z osobna, rozwinąłem kilka codziennych nawyków, które utrzymują dom w porządku bez nadmiernego wysiłku. Pięć minut sprzątania przed snem. Wydaje się to mało, ale zaskakujące jest, ile można zrobić w pięć skoncentrowanych minut. Ustawiam stoper i robię tyle, ile mogę w tym czasie. To zapobiega gromadzeniu się drobnych bałaganów. Zasada jeden przychodzi, jeden wychodzi. Dla każdego nowego przedmiotu, który wnoszę do domu, coś musi wyjść. Dzięki temu utrzymuję równowagę w swoich zasobach i dwa razy się zastanawiam przed każdym zakupem. Nawyk kwestionowania każdego zakupu. Zanim kupię coś nowego, zadaję sobie kilka pytań. Czy naprawdę tego potrzebuję? Mam już coś podobnego? Gdzie to przechowam? Czy będę używać tego regularnie? Te proste pytania drastycznie zmniejszyły moje impulsywne zakupy. Co trzy miesiące przeglądam swoje rzeczy. Sprawdzam każdą kategorię przedmiotów i zastanawiam się, czy wszystko nadal ma sens. Zaskakujące jest, jak nawet przy praktykowaniu minimalizmu niepotrzebne rzeczy mogą się gromadzić. Praktyką inspirowaną japońską tradycją, którą przyjęłam, jest wyrażanie wdzięczności za przedmioty, które opuszczają moje życie.
Może się to wydawać dziwne, ale dziękowanie czemuś przed oddaniem lub wyrzuceniem go tworzy bardziej świadomą relację z posiadanymi rzeczami. Kolejną ważną zasadą, której się nauczyłam, jest docenianie jakości ponad ilość. W tradycji japońskiej jeden dobrze wykonany przedmiot jest nieskończonej wartości niż wiele średniej jakości rzeczy. Zaczęłam inwestować w trwałe, ponadczasowe elementy wykonane z dobrych materiałów i technik. Transformacja mojej przestrzeni fizycznej miała głęboki wpływ na moje zdrowie psychiczne. Zdałam sobie sprawę, że żyłam w ciągłym stresie i niepokoju związanym z bałaganem wokół mnie. Kiedy ten bałagan został usunięty, moja głowa również się uspokoiła. Proces organizacji mojego domu nauczył mnie wiele o moich emocjonalnych wzorcach. Odkryłam, że miałam tendencję do gromadzenia rzeczy z powodu niepewności, jakby przedmioty mogły chronić mnie przed przyszłymi potrzebami. Nauczyłam się, że często kupowałam z nudów, smutku lub aby zaspokoić emocjonalną pustkę. Jednym z najgłębszych odkryć było uświadomienie sobie, jak bardzo konsumpcjonizm przeniknął moje zachowanie. Kupowanie nowych przedmiotów stało się niemal hobby, formą rozrywki. Odtwarzanie tych wzorców było wyzwaniem, ale jednocześnie niezwykle wyzwalającym doświadczeniem. Zauważyłem również, jak nasze społeczeństwo nieustannie popycha nas do konsumpcji. Jesteśmy bombardowani wiadomościami, które sprawiają, że wierzymy, iż potrzebujemy więcej rzeczy, aby być szczęśliwymi, odnoszącymi sukcesy lub pełnymi. Odsunięcie się od tej mentalności było jak wyjście z mgły i zobaczenie świata wyraźnie po raz pierwszy. Praktyka organizacji inspirowana japońską tradycją nie dotyczy tylko składania ubrań w określony sposób czy posiadania mniejszej liczby rzeczy. To filozofia życia, która uczy nas doceniania przestrzeni, prostoty, funkcjonalności i subtelnego piękna codziennych przedmiotów. W kulturze japońskiej istnieje pojęcie, które odnosi się do doceniania piękna w prostocie, asymetrii i nieregularności. To znajdowanie wartości w tym, co jest niedoskonałe, niekompletne lub nietrwałe. Ta koncepcja nauczyła mnie dostrzegać piękno w pustych przestrzeniach, czystych powierzchniach, w braku nadmiaru. Jednym z aspektów, które rzadko się wspomina, gdy mówimy o minimalizmie, jest czas. Kiedy redukujemy nasze posiadłości do najbardziej niezbędnych, zyskujemy czas. Czas, który wcześniej był poświęcany na zakupy, organizowanie, sprzątanie, naprawianie i szukanie rzeczy. Ten odzyskany czas jest być może najcenniejszym benefitem tej podróży. Co zrobiłem z tym dodatkowym czasem?
Odkryłem na nowo stare hobby. Spędzałem więcej czasu na świeżym powietrzu, poświęcałem się pogłębianiu znaczących relacji, inwestowałem w poznawanie samego siebie. Życie rozszerzyło się w kierunkach, które wcześniej wydawały się niemożliwe z powodu stałej konserwacji, jakiej wymagały moje posiadłości. Znaczącą zmianą w moim budżecie było ograniczenie zakupów impulsywnych. Dzięki temu udało mi się zreorganizować moje finanse, stworzyć solidną rezerwę awaryjną i zainwestować w swoją przyszłość. Wolność finansowa, która przyszła z minimalizmem, okazała się niespodziewanym, ale niezwykle cennym benefitem. Kolejnym odkryciem było to, jak bardzo poprawiły się moje relacje, gdy mój dom stał się przestrzenią bardziej przytulną i spokojną. Zacząłem częściej zapraszać przyjaciół, nie odczuwając stresu związanego z koniecznością sprzątania wszystkiego, zanim przyjdą. Rozmowy stały się głębsze, mniej zakłócane przez chaotyczne otoczenie czy ciągle włączoną telewizję. Zaskoczyło mnie, jak bardzo moja kreatywność rozkwitła w bardziej zorganizowanym środowisku. Wbrew mitowi, że kreatywność rodzi się z chaosu, odkryłem, że moja głowa była o wiele bardziej wolna do tworzenia, kiedy nie musiała nieustannie przetwarzać wizualnego bałaganu wokół mnie. Podróż do bardziej zorganizowanego i spokojnego domu nie była wolna od wyzwań. Były momenty zwątpienia, szczególnie gdy stawałem w obliczu przedmiotów z silnym ładunkiem emocjonalnym. Zdjęcia, prezenty, rodzinne pamiątki. Te obiekty niosą ze sobą historię i uczucia, co utrudnia podjęcie decyzji o ich zachowaniu lub pozbyciu się. Nauczyłem się oddzielać wspomnienie od przedmiotu fizycznego. Czasami zdjęcie danego przedmiotu, zapisane wspomnienie związane z nim, wystarczało, aby zachować to, co naprawdę ważne. Wspomnienie, uczucie, więź, bez potrzeby przechowywania fizycznego obiektu zajmującego miejsce w moim umyśle i przestrzeni. Dla naprawdę istotnych przedmiotów, które postanowiłem zatrzymać, stworzyłem specjalne miejsca, w których mogły być podziwiane, a nie tylko magazynowane. Mała półka z kilkoma starannie wybranymi obiektami mówi o mojej historii osobistej znacznie więcej niż pudełka ze wspomnieniami ukryte na dnie szafy. Jednym z najczęściej zadawanych pytań, gdy mówię o swoim doświadczeniu jest: ale czy kiedykolwiek żałujesz, że się czegoś pozbyłeś? Szczera odpowiedź brzmi rzadko. Były jeden lub dwa przedmioty, które tak, później zauważyłem, że mogłyby być przydatne, ale koszt ich zastąpienia, gdy zajdzie taka potrzeba, był nieskończenie mniejszy niż korzyść z życia w przestrzeni wolnej, zorganizowanej i zamierzonej. Innym częstym pytaniem jest, czy żyję w zimnym, sterylnym, bezosobowym otoczeniu. To powszechny stereotyp na temat minimalizmu. Nic bardziej mylnego. Mój dom teraz ma więcej osobowości, a nie mniej. Każdy przedmiot został świadomie wybrany, każda przestrzeń odzwierciedla zamysł i cel. Jest mniej rzeczy, tak, ale każda z nich opowiada historię, służy jakiemuś celowi lub po prostu przynosi mi radość. Minimalizm inspirowany tradycją japońską nie dotyczy niedoboru. Chodzi o obfitość. Obfitość, która pojawia się, gdy usuwamy to, co nie jest esencjonalne i tworzymy przestrzeń dla tego, co naprawdę ma znaczenie. Chodzi o bogactwo doświadczeń, relacji i znaczących chwil, które kwitną, gdy nie jesteśmy nieustannie rozpraszani przez nadmiar. Jedną z najbardziej transformacyjnych praktyk, które przyjąłem, było codzienne spędzanie pięciu minut na obserwowaniu i docenianiu swojej przestrzeni. Nie myśląc o tym, co trzeba zrobić lub zmienić, ale po prostu rozpoznając piękno tego, co już istnieje. Ten codzienny moment wdzięczności i obecności głęboko zmienił moją relację z moim domem. Jeśli czujesz się zainspirowany, aby rozpocząć swoją własną podróż w kierunku organizacji i uproszczenia, mój poradnik brzmi: zacznij od małych kroków. Wybierz jedną szufladę, jedną półkę, jeden kąt w domu. Zastosuj zasady, które opisałem w tej małej przestrzeni. Spróbuj żyć z nią uporządkowaną przez kilka tygodni. Obserwuj, jak się czujesz. Pozwól, aby to uczucie jasności i spokoju zmotywowało cię do kontynuowania. Pamiętaj, że to nie jest podróż ku doskonałości. Nie chodzi o stworzenie przestrzeni godnej magazynu, ani o przestrzeganie sztywnych zasad. Chodzi o stworzenie domu, który działa dla ciebie, który wspiera twoje dobre samopoczucie i odzwierciedla to, co naprawdę cenisz. Przemiana nie następuje z dnia na dzień. Moja podróż trwała ponad trzy lata i wciąż się rozwija. Były momenty regresu, chwile wahania i tak czasami impulsywne zakupy, których żałowałem. Ważne jest zaangażowanie w proces, gotowość do kwestionowania zakorzenionych nawyków oraz otwartość na odkrywanie nowego sposobu relacji z rzeczami. To, co zaczyna się jako prosta reorganizacja przedmiotów, ostatecznie staje się reorganizacją priorytetów, wartości i samego życia. To była dla mnie najgłębsze odkrycie. Przestrzeń zewnętrzna i wewnętrzna są ze sobą ściśle powiązane. Przemieniając jedną, nieuchronnie zmieniamy drugą. Dziś mój dom to nie tylko miejsce, w którym trzymam swoje rzeczy. To schronienie, które przywraca moją energię, przestrzeń, która wspiera moje cele i wartości, otoczenie, które pielęgnuje moje dobre samopoczucie. To dom w najprawdziwszym tego słowa znaczeniu. Bałagan, który wcześniej mnie duszył, ustąpił miejsca przestrzeni, która oddycha, która zaprasza do spokoju, kreatywności, połączenia. Szafy nie zrzucają już na mnie przedmiotów. Szuflady otwierają się i zamykają łagodnie. Moje biurko to zaproszenie do skoncentrowanej pracy, a nie pomnik chaosu.
A to uczucie ciągłego szukania czegoś zostało zastąpione pewnością, że dokładnie wiem, gdzie co jest, wolnością posiadania tylko tego, co naprawdę używam i cenię, oraz klarownością umysłu, która przychodzi, gdy przestrzeń zewnętrzna nie rywalizuje nieustannie o moją uwagę. Podróż trwa, dzień po dniu, wybór po wyborze. To ścieżka ciągłej uwagi, nieustannego kwestionowania, częstych dostosowań. Ale to także ścieżka odkryć, wyzwolenia i głębokiej satysfakcji. Jeśli jest jedno przesłanie, które chciałbym przekazać, to brzmi ono. Twoja przestrzeń ma znaczenie. Otoczenie, w którym żyjesz, głęboko wpływa na to, jak myślisz, jak się czujesz i jak wchodzisz w interakcję ze światem. Przemiana tego otoczenia jest jednym z najpotężniejszych i najłatwiej dostępnych sposobów na transformację swojego życia. Zacznij dzisiaj. Zacznij od małych kroków. Jeden przedmiot, jedna szuflada, jedna świadoma decyzja naraz. I obserwuj, jak te małe zmiany kumulują się w głęboką transformację nie tylko twojego otoczenia, ale i całego życia.